Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w odsłonie kart kolejnej. Jak widzicie, opowiadałam, opowiadałam o tym tarocie Paulina Tarot. No i tutaj zobaczyłam, że jest jakaś wyprzedaż. No i udało mi się w bardzo dobrej cenie kupić te karty. One nie są wcale drogie, bo to jest U S Game Systems. I stwierdziłam, że skoro mam już tyle kart Pauliny, widocznie mi się podobają i widocznie chcę je mieć, no więc, no i mam. Zobaczymy, może wykorzystam właśnie połączenia y, tych kart, bo lubię czytać y, właśnie w dwie talie, używać dwóch talii, nawet więcej. Y, dlatego myślę, że to będzie bardzo fajne doświadczenie. No i tak, zobaczymy. Zwykłe pudełko, y, na pewno znacie, jeśli macie, a jeśli nie macie, to zapraszam. Obejrzymy sobie wspólnie i zobaczymy, jak to wygląda. Następna folia. Pudełeczko zamkniemy. Paulina Tarot. Ok. Świat folii. Może, może uda się wreszcie zmienić coś z tymi foliami i robić tak jak niektórzy wydawcy, że tylko jest taki paseczek papierowy, który trzyma karty. Książeczka jest biała, jak widać, taka zwykła. Tu u mnie jest w języku angielskim. W ogóle była, pierwsze wydanie było w dwa tysiące ósmym, potem wznowienie dwa tysiące siedemnastym. Wyprodukowane, wydrukowane w Chinach. No i tu Paulina pisze, że zawsze chciała stworzyć e, talię TArota, no i stworzyła. Cała książeczka jest w języku angielskim. No i dobrze, dla mnie bardzo przydatne. Poczytam, zobaczę, co ona pisze. E, tutaj mamy rewersy. Może zbliżę jeszcze, jeśli może, mogę, mogę. To są rewersy. Mamy takie ptaki, um, które pozwalają czytać i na wprost, i karty odwrócone, więc dla tych wszystkich, którzy czytają odwrócone, jak najbardziej jest ramka. E, to jest karta tytułowa Paulina Tarot. Tutaj mamy o Paulinie, ona urodzona i urosła, czyli dojrzała, <laughs> została wychowana w Kanadzie. I od, od kiedy skończyła dwa latka, to cały czas rysowała. Tak, więc cały czas z ołóweczkiem. Bardzo interesujący opis, bo jak miała czternaście lat, zaczęła robić ilustracje do jakichś um, kreskówek. Nie, do ilustracje do gazety.
I potem do różnych magazynów też robiła. W niektórych książkach też są jej ilustracje. No i zaczęła też publikować swoje, um, swoje po prostu autorskie rzeczy. Ludzie bardzo kolekcjonują jej um, artystyczne um, obrazki, czy tam rysunki i można je obejrzeć online. Restless Moon Gallery. Można sobie to poszukać. Nie wiem, czy to widać, tutaj Wam pokażę. Restless, Restless Moon Gallery, tak tutaj mamy. W tym miejscu. Okej, um, to tak na temat Pauliny. Tutaj już zaczynamy karty. Mamy głupca, który jest bardzo kolorowy i bardzo przypomina takiego trefnisia trochę. Jest pieskiem, ma swój, swoją laskę. Bardzo taki kolorowy. Tutaj jest mag. Mag jest, tak jak patrzę, to jest coś jakby kobietą. Czy mi się wydaje, muszę przyjrzeć się bliżej. No, ma na głowie tutaj jakiegoś, jakiegoś ptaka, to tak jakby sowa była. Tak to wygląda. Może na dużym ekranie będzie lepiej widać. W każdym razie wyłania się tutaj gdzieś z jakiejś przestrzeni. Tu widzę jest kielich, tu jakiś miecz też, moneta fruwa. Czyli mamy te wszystkie e, atrybuty. Oprócz stołu, bo jakoś stołu nie widzę, ale to oczywiście rozumiemy, że to jest sztuka, to są ilustracje. Tutaj patrzymy, jest arcykapłanka, która jest taka spowita um, troszeczkę wodą, ale też z tyłu księżyc. Mam wrażenie, że tak trochę jakby stała gdzieś na dnie morza albo oceanu. No, bardzo interesująca to jest karta. I tutaj mamy tak jakby jakieś oczy. No, ciekawe. Zobaczmy dalej. Tutaj mamy cesarzową. Taka piękna cesarzowa. Pod pachę bierze, nie wiem, czy to indyk, czy to paw. Paw raczej. A tutaj mamy jakiegoś lwa, czy tygrysa. Kota w każdym razie. No, zobaczcie, fajna ona. Cesarz nie siedzi, stoi. No, ale cały w pełnej krasie, tak?
Mężczyzna. Tutaj mamy arcykapłana. Ma wielu uczniów i rzeczywiście jakby wyrastał z księgi. Zobaczcie. Tak przynajmniej ja to widzę w moich okularach. <laughs> Ok. No jest oświecony definitywnie. Wygląda właściwie jak opoka, jak drzewo, takie mm, drzewo mądrości i król mądrości. Kochankowie. No bardzo mi się podobają ci kochankowie. Z tą parasolką, z tym takim połączeniem. I sobie gdzieś tam lecą gdzieś, czy fruną tutaj połączeni. Bardzo ładna karta. Rydwan. Rydwan trochę jest w brązie i nie jest to jeden z moich ulubionych, muszę przyznać. Trochę jest tutaj takiego chaosu, to każdy koń leci w inną stronę. Nie jest to jakaś krytyka, to jest po prostu e, takie spojrzenie moje. E, mam swoje ulubione karty e, Rydwanu e, i jedna z nich to jest z Dark Mansion Tarot, e, gdzie akurat lubię powóz, który, e, który właśnie pruje przez miasteczko. Tak mi się podoba. Natomiast tutaj średnio, ale to już jest moja osobista jakby opinia, czy mój gust, tak. Tutaj mamy moc. Moc ogarnia tutaj instynkt, który ma skrzydła, jest bestią ze skrzydłami. Wydaje mi się, że właśnie tak, ta karta jest, sama ta postać jest ujęta na okładce. Pustelnik i również jest to kobieta. Właśnie zazwyczaj u Pauliny na głowie siedzą jakieś stworzenia. No i tutaj są też jakieś, nie wiem, czy to są jakieś smoki małe, czy, czy coś takiego. Ale jest pustelnik z lampą, idzie, ma nawet kij, tak? Tyle tylko, że jest kobietą. Tutaj mamy koło fortuny. No bardzo fajne koło fortuny. Nie ma takich urokliwych kolorów, które spotykam na przykład w talii. Jednej, jedna z talii, która bardzo mi się podoba, ma urokliwe kolory. Tutaj są właściwie takie stonowane te kolory, tak? Nie ma na przykład tego pokazania, że jest, są pory roku. No ale każdy ma tutaj jakby swoje osobiste spojrzenie. Karta ładna, koło jest, to najważniejsze. Tutaj mamy sprawiedliwość.
Z mieczem i z wagą. Waga jest tutaj. Te karty są dosyć ciemne. Ja tutaj nie mam światła, bo w kamerze jakby jest jaśniej. Natomiast no, tak dla mnie, jak siedzę w takim półmroku troszkę, to słabo widać tą, tą wagę tutaj. Ale jest, jest i miecz też jest. Taka trochę ciemna ta karta była. Natomiast wisielec jest tutaj całkiem jasny i też ma chyba żółwia tutaj, co jest fajne, dlatego że jest to karta właściwie nierobienia, chociaż żółw na drzewie, nie wiem, czy może się mylę, ale wygląda mi na żółwia. Tutaj jest chyba jakieś gniazdo os czy coś. W każdym razie ciekawie. Wisimy, zajączek biegnie, ale wisielec wisi, tak? Śmierć. Przemiana, karta skorpiona i tu chyba właśnie gdzieś, może się mylę, ale tu coś na kształt takiego stworzenia widać. Bierze śmierć na koniu. No ta jest śliczna karta. Umiarkowanie. No, bardzo odpowiada mi. Bardzo mi się podoba. Może to być jedna z ulubionych moich kart w tej talii. Rzeczywiście ma w sobie dużo uroku, równowagi, uzdrowienia, takiej, um, takiego schowania też troszkę, bo ma tu maskę na twarzy, ale jest naprawdę piękna. Diabeł. Diabeł ma sporo twarzy i to się dobrze zgadza, tak. <laughs> Siedzi, pilnuje skarbu tutaj mocno. E, jakby zerknąć na kochanków, właśnie, tak patrzę, to czy są to właśnie kochankowie w tej odsłonie? Właśnie może tak. Którzy tutaj występują jako para takich przywiązanych do siebie w przedziwny sposób dwóch stworzeń. No, ciekawe. Wieża. Wieża jak najbardziej zawala się, widać, przechylona i tutaj spadają. Jest tutaj jakaś, jakaś siła, która niszczy. Gwiazda.
Gwiazda piękna. <laughs> Księżyc. No, księżyc tutaj jest um, <clears throat> taki nie w pełni, tylko w nowiu raczej. Um, przestraszone zwierzę jakieś tutaj mamy. Węża. No, no jest to księżyc, tak? Nie w moich, nie w moim typie, ale jest. Ok, tutaj jest e, słońce. Słońce, radość, słoneczniki. No fajnie. Na ptaszku. Zamiast na koniu dziecko, ale to nie szkodzi, to tak ma być. Taki jest tutaj urok tej Pauliny, widzę. <clears throat> Tutaj mamy zmartwychwstanie. Dla mnie zmartwychwstanie to jest karta ognia. A tutaj jest tak właśnie, tak zimno w tych kolorach, więc no jest tutaj jakieś podniesienie, wyniesienie. Oczywiście każdy ma prawo tutaj mieć swoją wizję, natomiast brakuje gdzieś mi tutaj czerwieni takiej, nie? Soczystej gdzieś. <clears throat> Tutaj jest świat. No i mamy zdobyte różdżki. No, taki świat. Tu się kręci. Ok, to teraz zobaczymy sobie, myślę, tak jak ostatnio robiłam, że układałam po cztery asy i cztery dwójki. Będzie to chyba najrozsądniej. Zobaczymy, zrobimy troszeczkę większą perspektywę, żeby się tutaj zmieścić. Podzielimy sobie. No to widzimy. Mamy tutaj asy. Buławy, kielichy, miecze i monety. Widać elementy i to jest bardzo dobrze, dlatego że na każdej karcie, na każdym, każdy as to jest ktoś, osoba, tak? To, co wcześniej już kiedyś mówiłam, że właściwie asy to elementy, tak? Bardziej niż i osoby jakieś. No ale wiadomo, jeśli mamy tutaj wskazówkę na dole w postaci napisu, to jest to łatwiej. Natomiast gdybyśmy poobcinali wszystko, mogłoby być ciężko, tak? Mógłby to być paś. Więc myślę, że tutaj te nazwy są konieczne. Ok, zobaczmy następne karty. Teraz będą to dwójki. Ładne te dwójki, podobają mi się, mają swój urok, mają też to, co trzeba. Dwa kielichy, dwie buławy, dwa miecze i dwie monety, które są żonglowane. No i jest to morze też, wszystko jest co trzeba, także fajne karty. Zobaczmy dalej, co tutaj mamy. Nie wiem jak wy, ale ja uważam, że są bardzo fajnie przedstawione te energie i podobają mi się też trójki. Dalej zobaczymy. Myślę, że troszkę brakuje mi takiej większej radości w, w czwórce buław. Natomiast pozostałe karty, no i może trochę czwórka mieczy. Takie położenie tej postaci być może byłoby fajniej, ale widzę, że tutaj to taki jest styl po prostu, więc jest ok. Natomiast no, nie są to jakieś moje ulubione w tym momencie <laughs> karty. Zobaczmy piątki. No, karty są ładne, ilustracje też, buławy fajnie, podobają mi się. Tutaj trochę piątka, właściwie piątka też, bo tutaj jest postać, która bardzo jest zasmucona. Piątka mieczy. Trochę brakuje mi postaci, które tutaj gdzieś opuściły tą osobę, ale myślę, że no z tym jak najbardziej da się pracować. Naprawdę fajnie. Myślę, że jest w porządku. Trochę słabo, powiem szczerze, szóstka mieczy. Pozostałe tak, natomiast szóstka mieczy gdzieś tutaj nie do końca um, daje mi ta, ten obraz, którego, do, który chciałabym może. Nie wiem, gdzieś tutaj to jest tak mniej czytelne, tak? Jeśli idziemy za klasycznym Rider-Waite-Smith, to tutaj troszeczkę tak o, słabiej. No ale wiadomo, pracujemy z talią, później to jakby wszystko się okazuje podczas czytań, bo tak to nie zawsze jest adekwatne. Pierwsze wrażenie czasem jest super, a potem się słabo czyta kartami, więc zależy, jaka tutaj więź powstanie. Tutaj mamy siódemki. Myślę, że jak najbardziej fajne, wszystkie mi się podobają i, to, i, i są mniej zajęte i posiadają właśnie wszystko to, o co chodzi <laughs> w tarocie. Przynajmniej w małych arkanach w tym miejscu, w tych y, siódemkach. Teraz zobaczymy ósemki.
Ósemki też są w porządku, fajne, podoba, podobają mi się. Dalej mamy buławy, kielichy, ósem, znaczy dziewiątki teraz, miecze i monety. No jak Wam się podobają dziewiątki? Fajne? <laughs> Zobaczmy dziesiątki. Możecie też się podzielić tym, jak czyta Wam się z tą talią, bo podejrzewam, że są osoby, które pewnie ją mają i używają już długo. Tutaj mamy dziesiątki. I myślę, że jak najbardziej fajne przedstawienie tych energii. Teraz pójdą karty dworskie. No i tutaj mamy paziów. Trochę różnią się właśnie od tych asów i widzę, że tutaj jest właśnie nawiązanie trochę tak do tego trefnisia, tak? I można po tym tutaj poznać nawet bez nazw na dole, że są to paziowie. Także no, jak najbardziej. Fajnie, bardzo mi się podobają paziowie. Rycerze. Rycerze mają swoje rumaki przedziwne, bo tutaj buławy, rycerz buław ma niezliczoną ilość nóg. Myślę, że chodzi tu o szybkość. No, tutaj jest konik morski chyba w kielichach. Miecze to... No miecze to nie bardzo mogę tutaj powiedzieć, o co chodzi. Muszę się mocno przyjrzeć, ale no jest to rycerz, który trochę do mnie nie przemawia. <laughs> To tak powiem, moja własna opinia. Natomiast ry- rycerz monet jak najbardziej. Powiem szczerze, że zamieniłabym tutaj tą królową mieczy z królową monet. Tylko bym im włożyła inne elementy, tak? Jakoś tak bardziej, po prostu zamieniłabym, tak jak w moim odczuciu ta królowa monet jest taka lżejsza niż królowa mieczy. Królowa mieczy ma taką, taką ciemność dookoła z tym mieczem. Może o to chodzi, żeby ją przedstawić jako taką trochę um, bez pardonu osobę, tak? Która tnie po całości. Być może właśnie w tym rzecz. Natomiast pozostałe królowe fajne. A teraz zobaczymy jeszcze królów. No właśnie, tutaj znowu mamy tego króla monet na takim skrzydlatym e, zwierzęciu. Co może się z rycerzem pomylić? Um, Król, król mieczy nie ma żadnego rumaka, chociaż ja bym właśnie znowu zamieniła to. Najbardziej z tych królów to podoba mi się król buław. Reszta średnio, tak? To, to takie jest moje zdanie, czy moja opinia. Oczywiście zobaczymy, jak to potem będzie w czytaniach, nie? I zobaczymy, rozłożymy karty, bo to na tyle pokazu. Zobaczymy teraz może, jak się tasują i rozmiar. Myślę, że znacie rozmiar, bo to, to jest standardowy tarot. I takie U S Games System Systems to jest takie normalne wydanie. Ale żeby nie było, możemy tutaj zobaczyć na grubość. Myślę, że one troszeczkę są grubsze, bo tu wydanie A G M, czyli A G M, to jest troszeczkę inne, jest cieńsze są karty. Natomiast na wielkość to, to rzeczywiście o milimetr może jest różnica. Natomiast tak jak mówiłam, jest to inne wydawnictwo, więc to tylko tyle, tym się różni. No dobra, zobaczmy teraz, co tutaj z tasowaniem i jak to wygląda w rozkładzie. One są troszeczkę sztywniejsze, te karty, ale nie są zupełnie sztywne, także można spokojnie sobie wachlarzować i tutaj można tak tasować. Nie ma żadnego problemu. Są w miarę elastyczne, więc jest dobrze. Miałabym ochotę obciąć ramki, ale myślę, że te karty są zbyt mocno zajęte. Te ilustracje tutaj mogą, mogą tutaj nie do końca dobrze działać po obcięciu tych ramek. Może się mylę? Ok, zobaczymy rozkład. Zobaczymy trzy karty. Na przykład jakaś sytuacja, która się rozgrywa i ktoś ma pytanie, co robić, czego nie robić. Tak ostatnio robię i to jest takie proste pytanie, czasami kluczowe <laughs> dla nas wszystkich w różnych momentach życia. Sytuacja. Dziewięć kielichów, czyli mamy tutaj sytuację takiego marzenia, chęci, żeby tutaj już dojść do pełni szczęścia, tak? Tutaj trochę jest um, dużo wody, patrząc na element. Co robić w takiej sytuacji?
<laughs> Być królem buław, czy odnaleźć sobie króla buław, to jest jakby ktoś tęsknił za jakimś związkiem. A czego nie robić? No bardzo to ma duży sens, muszę powiedzieć. Takie proste czytanie, pytanie też. No nie przywiązywać się właśnie do tego partnera, jeśli go już odnajdziecie. Nie być uzależnionym od niego, tak? Natomiast jak najbardziej poszukać sobie kogoś, kto ma w sobie tą iskrę życia, mądrość, kto potrafi właśnie dać wsparcie i potrafi utrzymać czasami nadmiar emocji, <laughs> ponieważ dziewięć kielichów to już jest całkiem sporo i tutaj może się wylewać, tak? <clears throat> Natomiast generalnie to może być spełnienie marzeń i wejście w taki związek, czy odnalezienie kogoś, kto jest może spod znaku barana, strzelca albo lwa. Natomiast tak naprawdę nie w, tutaj jest takie ostrzeżenie, żeby nie wchodzić w uzależnienia od innych, tak? Być sobą zawsze. No tak, no to tak wyszło. Myślę, że to tyle dla Was dzisiaj. Tarot Pauliny. Pozdrawiam Was i życzę wszystkiego dobrego. I do zobaczenia w kolejnych odsłonach kart.